Dzisiaj Wam pokażę, jak zabezpieczyć trampolinę przed wiatrem. Już wiecie, ona mi kiedyś odleciała, tam daleko na pole. Naprawa kosztowała 900 zł elementów pogiętych. Wykopię dwie dziury na głębokość 1,5 metra po przekątnej, dwie sztuki będą, tak jak wieje u nas wiatr z zachodu i ze wschodu. To przeważnie nasz wiatr. Możecie sobie zrobić 4 kotwy albo 3 po 120 stopni, ale ja robię dwie po 180 stopni. Zrobię kotwy metalowe, rozrobimy beton i zakotwimy je w betonie. Mam już wykopane gdzieś z metr głębokości. Tak, w garażu mam wiertło do ogrodzeń. Idę po te wiertło i zrobię na 1,5 metra. Nie musicie robić na 1,5 metra, to taki metr wystarczy. Jeszcze jak pójdziecie trochę w boki, to tak kotwica już będzie zakotwiona mocno. Idę po wiertło. Świder świdrem wykopiemy resztę. To mamy jedną dziurę. Teraz będziemy kopać drugą, z drugiej strony.
Wykonałem taką kotwę. Miałem taki zagięty pręt, tu pospawałem. Wsadzimy ją tak w ziemię, znaczy w beton. I dodatkowo dam jeszcze tą rurę tutaj, żeby nam piasek tu nie wpadał. A później przewiercimy ją wiertarką kątową, bo nie wiemy, ile tam będzie betonu, żeby nam ziemia tam nie wsypywała. Się i tak będzie równo, że będzie można kosiarką przejechać. Idziemy robić beton. Teraz wlejemy beton do dziury. Wkładamy naszą kotwę, tak żeby kosiarka przejechała. Takie coś ma być. Z drugiej strony robimy drugą kotwę taką. Tu obsypiemy później piaskiem i kosiarka będzie mogła przejechać po tym. I tu damy pas albo łańcuch, żeby wiatr nam tego nie podniósł. I będzie można kosiarką przejeżdżać. Wlewamy beton do drugiej dziury.
I drugą kotwę mamy gotową. Łączymy ją tutaj z tą ramą główną, bo jak do nogi przyczepimy, to podniesie nam tu i wyleci. Kosiarka będzie mogła swobodnie przejeżdżać tędy. Troszkę niżej. O. No i super. Beton nam zwiąże przez 4 tygodnie. Jak nie będzie wichury, to dopiero przez 4 tygodnie, po 4 tygodniach to przymocujemy. Minęły 4 tygodnie od zalewania tych kotwic. Zbliża się u nas jakiś cyklon Tracy, nie wiem, co tam ma być, jakiś huragan znowu. I akurat na czas mam to związane, beton związał. Tu obsypiemy ziemią. Musimy przepalić tutaj dziury do drenażu wody, żeby woda nam odpływała. Zrobimy 2-3 otwory. Nie mam kątowej wiertarki, więc wypalę to na gorąco.
Jedna jest. Mamy drugi otwór gotowy. Idziemy zrobić to z drugiej strony też. I drugi otwór mamy gotowy. Teraz przymocowujemy albo jakieś pasy macie, albo łańcuchy, albo liny. Ja zrobię to za pomocą pasów. 1000 kg ma każdy wytrzymałość. Łatwo będzie to rozebrać. Musicie uważać, że jak zastosujecie jakieś liny, to żeby dzieci tutaj głowę sobie nie wsadziły i sobie się nie udusiły, nie? Musicie to jakoś tak zrobić. Moje dziewczyny są duże i takich rzeczy powiedziałem, żeby nie robiły. Możecie wsadzić łańcuch w łańcuch, możecie w jakąś otulinę wsadzić. Z drugiej strony robię taką samą rzecz. I ważne, żebyście przymocowali tutaj, do tego elementu.
Ważne, żebyście przymocowali pas tutaj do głównego pierścienia, nie gdzieś tutaj do tej nogi, że to podniesie wiatr i wam wyskoczy, tylko tutaj. Wtedy wiatr wam tego nie wyrwie. I w ten sposób mamy już trampolinę zabezpieczoną przed cyklonem Tracy. Jeżeli przestawiacie sobie trampolinę w dwa inne miejsca, czy w inne jedno, to zrobicie sobie dwie takie dodatkowe kotwy. Można potem jeździć kosiarką. Nie zahaczycie nożem, nic nie uszkodzicie. Właśnie zdążyłem na czas, bo idzie ten cyklon i wszystko jest zabezpieczone.